Dwuwątkowa narracja historyczna pokazuje dwa światy. Świat oficjalny, kreowany przez socjalistyczną propagandę, i świat prawdziwy, skryty przed aparatem represji Polski lat powojennych.
Przodownik tylko we dnie robocze chodzi w kombinezonie mechanika, w spodniach. Na niedzielę i w dnie wolne wkłada spódnicę. Przodownik jest malutki i krępy. Z bliska zachwyca czarującym uśmiechem. Bo przodownik nazywa się Stanisława Marciniak.
Ten i wiele innych zaskakujących cytatów znalazły swoje odzwierciedlenie na interdyscyplinarnej wystawie historycznej Matki, żony i traktorzystki, czyli o Polkach w socrealizmie. Pozwoliła ona zmierzyć się na wielu płaszczyznach z uproszczonym wizerunkiem kobiety doby socrealizmu, traktorzystki lub przodownicy trzymającej kielnię w ręce, obnażyła obraz kobiety, którą władza zmusiła do nadludzkiego wysiłku i wykonywania męskich zajęć, wmawiając jej równouprawnienie. Na przestrzeni 250 m2 w nowoczesnej aranżacji zostało pokazanych ponad 120 obiektów z przełomu lat 40. i 50. XX wieku, obrazów, grafik, plakatów, rzeźb czy fotografii należących do kręgu dzieł oficjalnie promowanej kultury socrealistycznej. Za pośrednictwem m.in. sztuki adresowano do kobiet najważniejsze hasła propagandowe PRL-u, takie jak walka o pokój, współzawodnictwo pracy, walka o plan sześcioletni, walka z analfabetyzmem czy elektryfikacja wsi. Obiekty na wystawie ilustrujące te problemy zostały uporządkowane według tematów, które najczęściej się pojawiają. Galeria przodownic, kobiet na traktorach i murarek, kobiet w środowisku rodzinnym i domowym, kobiet pracujących na roli, a także przedstawicielek organizacji kobiecych, sportsmenek, artystek. Ekspozycję uzupełniały fotografie, filmy dokumentalne zaczerpnięte z ówczesnych kronik, poświęcone pracy kobiet przy żniwach, w górnictwie czy fabryce makaronu. Na wystawie znalazły się także przedmioty użytku codziennego z lat 50., dzięki czemu można było poznać także realia epoki, w której żyła i funkcjonowała kobieta. Ciekawostką były proletariuszki na cokołach, wielkoformatowe wydruki rzeźb plenerowych bądź detali architektonicznych, przedstawiające kobietę w różnych rolach społecznych i zawodowych. Młodzi ludzie odwiedzający wystawę próbowali swoich sił w przygotowanej do wystawy animacji grze, w której przechodzący przez trzy poziomy gry mogli sami złożyć model samochodu lub zaaranżować Muzeum Socrealizmu.
Wystawie towarzyszył katalog, którego ciekawy projekt graficzny zainspirowały wydawnictwa z tamtych lat. Jego treść stanowią rozważania na temat kobiecego piękna i drugoplanowości kobiet w stosunku do mężczyzn w tej epoce, opisy poszczególnych fragmentów wystawy oraz fotografie większości obiektów. Ostatni fragment wystawy zatytułowano Kobiety w walce o pokój. Do walki o pokój zostali wprzęgnięci wszyscy, także kobiety, w szczególności matki, siostry, które dotknęła śmierć bliskich w czasie minionej wojny. Z plakatów, rzeźb, obrazów, a nawet ludowych wycinanek krzyczą do nas kobiety. Nie chcemy wojny, my chcemy pokoju. Ten świat wykreowany przez aparat partyjnej propagandy nie zachwiał postawą naszych bohaterów ze Stalowej Woli, których losy za chwilę poznamy.
Było nas troje. Wandka, Józek, Basia. Pracujemy w tym biurze w Hucie Stalowa Wola. I tylko na gruzach tego budynku znajdziesz tę kartkę. Będziesz albo zbłąkanym wędrowcem, włóczęgą lub też naukowcem. Natura ludzka lubi tajemnice. Nas nie będzie wśród żyjących. Może zginiemy w tej wojnie, która nas czeka jeszcze.
W lutym 2011 roku dokonano sensacyjnego odkrycia. Podczas wymiany drzwi w jednym z biur na terenie Huty Stalowa Wola w murze znaleziono listy z 1947 roku. Wkrótce wydarzenia te relacjonowały media w całej Polsce. Listy trafiły do muzeum. Zwinięte w rulonik, napisane na kawałkach kalki technicznej, dobrze zachowane. Znalezisko pociągnęło za sobą niebywały ciąg zdarzeń, a efektem pracy badaczy stała się wystawa Listy z przeszłości, prezentowana równolegle z wystawą Matki i Żony. Treść listów demaskuje zakłamane oblicze władzy, dając światło na prawdziwą sytuację polityczną i społeczną w Polsce po zakończeniu II wojny. Dopiero taka wielowątkowa prezentacja historyczna w Muzeum Regionalnym w Stalowej Woli pokazuje pełny obraz tamtych lat. Przeprowadziliśmy konfrontację wizerunku kobiety wykreowanego przez ówczesną propagandę z autentycznymi odczuciami indywidualnych bohaterów płynącymi z listów. To zderzenie stworzyło, zwłaszcza młodym odbiorcom, możliwość poznania obu przekazów i poszerzenia horyzontów pojmowania historii Polski w jej złożoności. Ale wróćmy do wydarzeń sprzed ponad 60 lat. W lipcu 1947 roku trójka pracowników huty, dwie młode kobiety i ich nieco starszy kolega, zdesperowani panującą sytuacją, piszą w pośpiechu dramatyczne listy do potomnych. W trakcie wymiany drzwi w biurze wsuwają je w powstały otwór w ścianie.
Mimo że praca w firmie idzie normalnym trybem, mają świadomość zniewolenia i niesprawiedliwości ówczesnego ustroju. Autorzy listów w poczuciu wielkiego zagrożenia, przeświadczenia o zbliżającej się wojnie i konsekwencjach, jakie mogą im grozić w przypadku ujawnienia listów, zdobywają się na wielki akt cywilnej odwagi i pokrótce opisują dramatyczną sytuację w oficjalnie wolnej Polsce.
Całkowity wpływ na Polskę ma Rosja sowiecka. Chce naród polski doprowadzić do stanu, gdzie człowiek jest pozbawiony wszelkiej etyki i uczuć, zasad człowieczeństwa i religii.
Pod listami podpisują się pełnymi nazwiskami, podają też swój wiek i stan cywilny. Barbara Pieczerak, lat 23, panna. Wanda Dyzyng, 31-letnia wdowa z dwójką dzieci. I Józef Bauer, mąż i ojciec trójki maluchów, liczący 39 lat. Postanowili dać świadectwo prawdzie, wypaczanej przez wszechobecną nachalną propagandę. Tropem trójki bohaterów poszli muzealnicy i dziennikarz lokalnego tygodnika Stanisław Chudy, który za reportaże o listach zajął pierwsze miejsce w kategorii społeczeństwo w konkursie Stowarzyszenie Gazet Lokalnych Local Press 2011. Jedyną żyjącą osobą była już niestety tylko Barbara. Po wielu latach z wielkim wzruszeniem czytała swoje przesłanie. Rodziny pozostałej dwójki nic nie wiedziały o listach, ale chętnie udostępniły zdjęcia i dokumenty, które stały się zaczątkiem wystawy Listy z przeszłości. Bohaterów listów łączyła wspólna praca w hucie, przyjaźń i ogromne zaufanie, którym się darzyli. Pomagali sobie w pracy, byli rodzicami chrzestnymi swoich dzieci. Wszystkie te wątki zostały poruszone na wystawie, na której po raz pierwszy w ciekawej aranżacji zostały pokazane oryginalne listy z przeszłości, biogramy i fotografie bohaterów i ich rodzin. W oczach potomnych zjednoczyły ich na zawsze marzenia zamurowane w ścianie.